Gdzie ta karta pacjenta? Umieram z głodu. Zakaz jedzenia? Lekarka! Nic tu nie mam. Obróć się. Oczywiście. Czysto, widzi pani? Ręce. Już pokazuję. Jak ona to robi? Uda mi się? Pokaż dłonie. Dłonie? Proszę bardzo. Muszę kupić sobie nowe okulary. Mam jakieś zwidy. Wchodź. O nie, zsuwa się! Nie! Czy to lizak? Wynocha! Wezmę go. Uch, dzieciaki. No trudno. Koszulka! Uda mi się go zakamuflować? Tak! Genialne! Wystarczy taśma dwustronna. I przyklejamy lizaka. Sprytne, prawda? I do tego fajnie wygląda. Sprawdźmy, czy się uda. Hola, hola! Obróć się i pokaż mi swoje rękawy. Nic tu nie ma. Faktycznie. Wejdź, proszę. Udało się! Dobrze, że ją dzisiaj założyłam. Fajnie, że tu jesteś, misiu. Obiad? Głodna? Zostawię to tu. Zjesz, jak się obudzisz. Ach, nie cierpię szpitalnego żarcia. Moje na bank nie będzie lepsze. Dobra, zjem. Dziękuję. Hej, to ja! Jennifer? Hej! Skosztuj. To? Okej. Co to za mięso? A jak myślisz? Czekoladowe? Niespodzianka! Weźcie trochę gumy balonowej, kilka pasków wystarczy.
Następnie przetnijcie je wzdłuż, w ten sposób. Uformujcie taką kulkę i połóżcie na talerzu. Potem weźcie czekoladowe kulki i umieśćcie obok słodkiego makaronu. Wygląda pysznie. Guma balonowa! Dobra, nikt się nie zorientował.
Kosmos jest ogromny. O, muszę poprawić makijaż. Przy nauczycielu? Nakryje cię i zabierze wszystkie kosmetyki. Myślisz, że coś widzi przez te okulary? Co to? Kosmetyki? Muszę przetrzeć okulary. O, miałem rację. Niedozwolone przedmioty. Tu obowiązuje zakaz kosmetyków. Panienko, złamałaś zasady panujące w tej szkole. Konfiskuję to, a ciebie wypraszam. Niewiarygodne. Dobra. Ostrzegałam ją. Nie, co za absurd. Nauczyciel stulecia? Bzdura. Chyba że ma na karku 100 lat. Dam mu nauczkę. <laughs> Co ty na to? O, mam genialny pomysł. Wystarczy otworzyć markera z tej strony i wyciągnąć tusz za pomocą pęsety. Nakładamy zatyczkę i wyciągamy końcówkę. W ten sposób. Teraz bierzemy błyszczyk i wlewamy go do miseczki. Nabieram trochę do strzykawki. Tyle wystarczy. I wlewam do markera. O tak, gotowe. Teraz zdejmujemy aplikator. Dobrze, że mam klej do tipsów. Naniosę go z tej strony. Dobrze. I przyklejam do zatyczki. Kiedy wyschnie, można włożyć go do pojemniczka. Poprawię sobie usta. Uwielbiam ten zapach.
Co ty wyprawiasz? Znów cię przyłapię. Co tam się dzieje? To? To tylko marker. Chyba mogę go mieć na lekcji. Tak, tak. Odłożę tylko kilka książek. O, i sprawdzę jeszcze makijaż. O, wysyp pryszczy! Tragedia! Makijaż załatwi sprawę. Kurka! Dzwonek na lekcję. Wezmę kosmetyki ze sobą. O nie! I co teraz? Jakoś dam radę. Nic nie zauważyła? O nie! Chyba mi się przewidziało. Byle do ławki. Nikt nie patrzy? Tak! Udało się! Teraz tylko szybkie poprawki. Co ty wyprawiasz? Proszę mi to oddać. Ale ja muszę się pomalować. Nic mnie to nie obchodzi. Proszę. O, to koniec. Nie płacz, pomogę ci. Klej w sztyfcie? Co to ma być? Otwórz, zobaczysz. Przecież to korektor. Jak to możliwe? Sama go zrobiłam. Najpierw wzięłam klej w sztyfcie i wyciągnęłam go ze środka. Potem wzięłam taki sam korektor i odcięłam kawałek. Użyłam plastikowego noża i włożyłam go do tubki. Musiałam go dobrze docisnąć i już. Jesteś genialna! W końcu mogę zakryć te wypryski. Dziewczęta, co tu się dzieje? Dobrze, uczcie się, uczcie.
Kolejny poniedziałek. Betty? Co to za biżuteria? Ta moja. Bardzo ładna. Co to miało być? Bella, patrz! Zakamuflowałam coś. Widzisz? To pomadka. Zakaz makijażu. Kumasz? Genialne!
Też taką chcecie? Odetnijcie kawałek ulubionej szminki i roztopcie ją. Potem wlejcie do małego pojemniczka. Świetnie, jeszcze zakrętka. Teraz weźcie medalion. Nanieście na niego trochę kleju i przymocujcie pojemniczek. Fajne, co? I takie proste. Daj trochę. Co tam się dzieje? Czytamy sobie w myślach. Nieźle. Ale nudna lekcja. Co to? Zasady to zasady. Właśnie zarobiłyście teścik. Tada! Ech. Ale mam po tej kredzie suche ręce. Okropnie suche. W sumie to mam krem. Ale czy to nie hipokryzja? Ach, już. Co za tupet! Czy ona używa mojego kremu? O nie, kłopoty! Wstyd! Musisz zostać ukarana! O, jestem tylko człowiekiem! Nie warto ryzykować. Chyba że uda mi się go ukryć. Przecież to genialne! Macie taki klej? Wylejcie jego zawartość. Nikt nie patrzy. Czas na sekretny składnik. Krem do rąk wygląda tak samo jak klej. I gotowe. Sprytne, co? Koniec z suchymi rękami. Wspaniale. Bella, czy to krem do rąk? Ach, ale mięciutkie. Pora na dokładkę. Ona chyba oszalała. To nie tak, jak myślicie.